Fucking heavy.
Cześć, witajcie moi kochani, dzisiaj gramy sobie w League of Legends, gramy Aatroxem
Niech strach przerodzi się w furię.
Witać Summoner's Rift.
i kupimy sobie Dorana. Czekajcie, pójdziemy teraz sobie do Masterka i sobie zmienię grafikę na... Wszystko ustawię na cień na niskie i klikam OK. OK, dobra. Biegniemy, biegniemy. Znowu klik grafika, bo żeby było więcej FPS-ów. Bardzo niskie.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Bardzo niskie. Ok. Dobra, Master of Lagging teraz będzie. Standardowo. No, dawaj, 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 dawaj. Aatrox, sorry, ok, będzie lamił, spoko, kumam. Tak, bo ja ogólnie miałem grać Aatroxem. Ziomuś mówi, że może lamić. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie, no. Okej, dobra.
Wiem, co kryje się w sercach ludzkich.
Pojawiły się stwory.
Dobrze, że wiesz, co kryje się w sercach ludzkich. Okej, pojawiły się stwory. O, jest Talon, jest Talon. I Master, Talon i Master na linii.
Przemoc jest elegancka.
Dobra, zaraz wjedziemy sobie w kogoś. Dobra, latujemy w Talon, hop. Ajajajajaj, dobrze było.
Pokój jest największym kłamstwem.
No ale cóż. Kłamstwem. No cóż, dobra, staramy się ubić Talona, postaramy się ubić Talona. Może zobaczymy jak to wyjdzie.
Wojna pokazuje, naprawdę jesteśmy.
Aha, nasz master obrywa. Ładnie, ładnie, dobrze wleciałem. Master, dawaj, dawaj, master, chodź. Ajaj, jest spowolnienie, kurde.
Prawdziwi wojownicy rodzą się we krwi.
Mhm, dobra. Postaramy się ogarnąć to. No i master znowu dostał z Alpha Strike'a drugiego mastera.
Jest wieczny, niczym wojna.
On biegnie Talon. Aha. Dobra. No dobra, bijemy moba. Okej, dobra, padł. Dobra, hop. Skakuj, skakuj, zaraz będzie wszystkich. Hop, dobrze. Uciekam, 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 padnę.
Ból przemija. Zwycięstwo wieczne.
Ja. Myślałem, że padnę. Kurde, żeby mogliby na mnie się rzucić, no nie powiem. Mogliby się rzucić. O, dobra, dodamy sobie w W.
Wahanie to śmierć.
Dobra. Okej, dobra, to jest tylko to. A, okej, czyli to będzie mnie leczyło co trzeci, czy tam co czwarty strzał. O, dobra, 15 HP.
Porzuć słabość swego ciała.
O, golda, Boże. HP jakieś tam dodaje chyba co trzeci czy co czwarty strzał, więc nie powinno być źle.
No i master tego Alpha Strike'a ciągle na pieprze zabiera mi mopki. Aha. Ładnie. Odpuść. Albo nie, nie odpuszczaj. Mhm.
Witają was jak bohaterów.
Dobra, mamy tutaj akcję. Na razie idzie dobrze, no ale... Drugi Aatrox strasznie puszuje nam linię. Kurde, strasznie puszuje, drugi Aatrox nam strasznie puszuje linię. Niedobrze. Więc wiecie co, wam powiem, że to jest ten ziomuś, to jest Polak. Będę się z nim dobrze dogadywał na linii. No dobra, uciekam, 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 uciekam. A, dobra, dobra. Okej. Bij, no dawaj, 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 szybciej, Boże, nie chcę mi się tych mobków bić. Ciekawe, czy tam dalej siedzi ten typ, czy tam nie siedzi w tych krzaczkach. Aha, na końcu był. Kurde. Mhm, dobra. No to na razie idzie dosyć dobrze, no nie powiem. Aha, tak, dobrze. Padliśmy, znaczy dwa razy ktoś już kogoś zabił, no, nasz team został zabity, dwie osoby. I niestety jest dupa. Okej, dobra, będę cofał, KK. Sobie dobiłem farmę, aha, spowolnienie. Okej, to ja sobie cofam. Cofnę sobie szybko. Kupmy sobie początkowe buciki. Okej, biegnę. Nie wiem, przybywam, Aatrox przybywam. Okej, no to jak na razie jest po dupie, przegrywamy 3-0. Boże nie, Talon, no Talona się rzucamy. Talona, Talona, no. Bijmy Talona. Alpha Strike, słaby coś ten jego Alpha Strike, no. No Boże, nie wierzę, po prostu Ania pada. Anka pada, ja pierdzielę. Niedobrze, niedobrze. O, no. Mhm, tak, tutaj teraz nasz Talon na nas poluje. Talon poluje, poluje. Aha. Odpuść, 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 odpuśćmy. Albo nie, nie odpuszczamy. Kurwa. Turet mi zajebał. No nie, no nie wierzę. Aj, spierdalaj, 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 spierdalaj. Ojej.
Może być git, no nie powiem, nie jest wcale aż tak źle. Na razie nie padliśmy, mamy szóstą minutę, ale już przegrywamy 4-0.
Odejdź w zapomnienie.
Nie za dobrze, nie za dobrze się zapowiada ten mecz. Obyśmy wygrali, no jak będzie porażka, to mówi się trudno. Oby nie było tylko porażki. Ajajajajajajaj, Alpha Strike standardowo. Jeszcze frajer mi podpalił, no. Ach, niedobrze.
Przemoc jest elegancka.
Ajajajajaj, padam, padam. Nie, kurwa. O, fuck, dobrze, że działa, dobrze pasywa była. O, ludzie. Tak bym padł. No, znowu! O, pierdolony z Alpha Strike'a cisnie.
Jacy naprawdę jesteśmy.
Aj, nie lubię. No. No, widzieliście przed chwilą statystyki, więc nasza kochana Ani ostro wyfidowała Aatroxa. Boże, kurwa, poważnie. Wieża już padła. Jezu, a co ta... No i Anka do nas biegnie, no w ogóle co to jest? Ania. Mid, kurwa, zapierdanie tego mida.
Kłamstwem.
Boże, co ona ogarnia? To też Polak chyba. Znaczy, po niku tak myślę, że to Polak.
Teraz odwrócimy losy.
Mhm. Okej. Sobie Aatrox. Biegnę, no pobiegnę na niego, zobaczymy, może go ubiję.
Prawdziwi wojownicy krwi.
A, już nie ma szans. Może go dopadnę. Może ja go... A nie, już podpalili to dupa. Ładnie, no good job. Anszka pisze, thank you, master, ten good job. Dobra, ja zostanę na midzie tutaj. Bo nie chce mi się zapieprzyć tam.
Honor ich nie uratuje.
No. Napisałem, żeby master się nie denerwował, że zostaje na midzie. I dobra, napieprzamy mopki, napieprzamy, napieprzamy minionki. Dobra, mamy ulta. Szósty level, 930 hajsu. No to zaczynamy puszować pomału, może się coś uda. Oż kurwa. A, fuck.
Bohaterów.
Mhm, niedobrze, niedobrze, bo zaraz mogę paść. A, uciekać. Uciekać.
Zwycięstwo.
A, ładnie Aszka. Boże, Anka. Ładnie Ania. O kurwa. Zawracamy. Może tylko zeslowuję go jakoś. No, dużego damage'u to ja wcale mu nie robię, no ale... No fuck, a teraz... Żebym nas nie ubił, bo dupa będzie, no wstyd.
Jestem
O kurwa, pasywa. Ajajajajajaj, dobra asysta jest. Mogłem uciekać, no. Dobra, budki są. Teraz składamy to. Kupujemy długi miecz i okej. Dobra, ogarnijmy to. Kacper ogarnia, czyli nasza Ania na razie ogarnia, minionki wybija. W statach, no to nie powiem. Statów to ona wcale nie ma takich zajebistych. Ja zresztą też teraz 0-1-1. No. No tak, no mamy low, to już jest standardowo, bo to już widać. Widać zresztą, jak są już ułożone linie, bo tutaj mid już jest jeden spuszowany. Tutaj zaraz tu, gdzie master stoi na górze, też będzie dupa. Mid też.
Zniszczono twoją wieżę.
Tak, napisałem przez sy zamiast porażka napisałem porażka będzie. Ja nie lubię, Boże, nie lubię po prostu przegrywać. A jeszcze taki noob się team trafił, że cała Anka tak Aatroxa wyfidowała, że Aatrox jest na razie nie do pokonania w tej chwili obecnej. Może jakiś double wpadnie dla mnie albo coś, chociaż dwóch zabić do cholery. Żeby coś, dobra, ładnie. Co to było? Czemu on nie dostał? A, master idzie na mida, okej, dobra, to idź na mida.
Zwycięstwo jest wieczne.
A my sobie może poradzimy z Anią chwilowo tutaj jakoś coś wykminimy. A jeśli nie, no to będzie dupa i ja obstawiam, że naprawdę ten mecz będzie przegrany. Ponieważ już na samym początku Ania zaczęła fidować. No i kurwa plecy, Aatrox zajebiście w pizdu śpie, pasywka mi nawet nic nie pomoże pewnie. A, no kurwa mać, ja pierdolę, czego Anka spierdala.
Przeciwnik pokonany.
No tak, kurwa mać w 20 minucie surrender, a co miałem innego napisać do cholery? Innej opcji nie ma chyba na poddanie się. No, ani staty. 3. I to dała dwa dla... Wszystkie chyba nawet dała dla Aatroxa z tego coś, jak z tego... To chyba, nie wiem, nieważne. Było mi oddać mastera, cioto głupia.
Wojna pokazuje, jacy
A nie, kurwa. Tak bym ogarnął masterem, a teraz muszę jakimś pieprzonym Aatroxem grać.
Shut the fuck up, 02. Mówię, Boże, mam takie staty, bo nie ogarniam tego Aatroxa, bo nie ogarniam Aatroxa, Boże, cioto głupia. Masterem bym ogarnął. To masterem bym spokojnie ogarnął. Wczorajszy odcinek możecie porównać z tą grą, a z grą wczorajszą, więc tutaj Aatrox tam nasz masterem naprawdę poleciałem jakoś, nie wiem, jakoś dziwnie, bo dawno nie grałem w Lola, więc z formy spadłem. 17 level, dobra, nieważne. Tutaj po tej rundzie powinien wbić już 18. Tak, seria nazywa się, tak jak wiecie, LvL Hell, czyli piekielny level, więc... Boże, zamknij mordę, nie lubię tego typa. Całe stwu nie pomaga. Stwu, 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 cioto. Boże, nie lubię takich ludzi, którzy się kłócą o głupią postać, no chociaż ja mu pisałem na samym początku, no to jeszcze jej nie zrobił o, super, nie wyszło mi. Nie zrobił nawet login, więc... Dobra, asysta jest, spoko. Trzeba bić mopki, póki mamy ulta. Dobra, poszedł ult. Dobra, to sobie odwracaj. O Boże, biegnie. Aha, ubijemy ją może. Okej, nie, nie ubijemy. Super, dwa trupy, brawo, koniec serii Master Gz. Dobra, nic nie kupujemy. Nie stać nas na nic na razie. Super. Bardzo się cieszę z tego powodu. No tak, 5 minut i surrender. 5, 4,5 dokładniej, no. Tutaj, okej, dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobra, niech będzie, to sobie kupię. Super, padła wieża następna, zajebiście po prostu. Nie ma co.
Pokój jest największym kłamstwem.
No chodź, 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 podejdź, podejdź, podejdź. No dawaj, a, dostał. No, super, ale damage.
I z nich oddaję.
Na, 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 na. Dobra, przeżyłem. O kurwa, fart.
Powitają was jak bohaterów.
Biegnij szybciej, Aatrox, biegnij. Dobra, kupić nic nie kupię chyba. No nic nie kupię. Dobra, pójdziemy teraz szybko sobie ubić minionki.
Nie uratuje.
No honor, dobra, honor ich nie uratuje, wiem. Badum, no, jebudum, jebudum. Pach. Bijemy, bijemy, panowie, bijemy. Mhm, ta, na pewno, kurwa, wygramy to, no. Chyba, kurwa, śnie. 17 minuta. Ja wiem, że będzie los, bo to w ogóle nie ma sensu. Już za mocno daliśmy sobie. Za mocno na początku. O kurwa, team. A, fuck! Może go ubiję. Nie, nie ma szans. Chociaż z pasywką może? A nie, proszę, kurwa! A, jebany Alpha Strike. 300 HP. Ajajajajaj. Dobra, nieważne. Może coś nam wyjdzie. No nie jest na razie źle, 36-37 FPS-ów. Chwilowo. No. 18 minuta, szybciej do tego surrendera może. Bo to nie ma sensu, i tak już jest porażka, i tak jest porażka. Super. I Talon ubija, a nie.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Prawdziwi wojownicy
Ubija, a nie, czy nie ubija, a nie. Dobra. Aha, tak, super. Katka. Sratka ubiła Anię. Ania ma 2-5, super, pierdzielony feeder.
się w sercach ludzkich.
Chociaż ja mam 4, ale no. Bo ja chciałem się zamienić postacią, tak bym masterem ogarnął, aha. O, widzicie, co się dzieje. Jak dostajemy po dupie.
Wojna pokazuje, jacy naprawdę jesteśmy.
Dobra, idźmy kupić jakiś mieczyk ten za 600. No, super. Mid też uważać.
Jestem niczym wojna.
Uważać na midzie. Nic, chuj mnie to obchodzi, że zniszczono moją wieżę. Boże, Aatrox ciśnie. Kurwa, nie trafiłem.
Wahanie to śmierć.
No, chodź, Anka, chodź, no chodź. Ah, shit. Ja pierdolę. Po prostu nie wierzę. No ta spierdziela, no w ogóle, zamiast pomóc. Boże, co to jest? Bez przesady, no. Chamstwo i szczyt bezczelności. Surrender. Kopiuj. Zaraz będę trzeba skopiować surrender. No zaraz, zaraz, no. Jak to było? Strzelca działa tutaj, czy nie? Chyba nie, nie wiem.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
15, 41. O nie, dobra, to wezmę to sobie skopiuję.
Porzuć słabość swego ciała.
Okej.
Skopiujemy sobie. Zaraz sobie wkleimy to, bo tak patrzę, że naprawdę to jest bezsensowne. Bezsensowne. Dobra, mam 20 minutę. Ha, ha, ha. Dobra, jest surrender. Nie, no, no co? No Boże, co ty robisz? Ja pierdzielę, no. Czemu nie? Ale jest, cioty, ale jest. Wszyscy jest, wszyscy. Dobra, ma dwa trupy talon, zajebiście po prostu, czego więcej chcieć?
Jacy naprawdę jesteśmy.
No super, zajebiście. Dobra, a może mi się uda uciec, proszę, proszę, proszę. No kurwa, no, co ty robisz? Ja, no nie, no master, zajebiście, dobry jesteś człowieku, zajebisty. Ale typ. Boże, Boże. Zaraz mi pomóc, to spierdala debil. No widzie, uciekł po prostu. Biegnę w jego stronę, mógłby chociaż tego pieprzonego Alpha Strike'a przypierdzielić, a to nie, uciekł, super, zajebiście.
Przeciwnik jest legendą.
O, przeciwnik jest legendą, niech będzie legendą. Ja na pewno nie. Bo nie ogarniemy tego, jest 11, 11, 28, 29. Da, tak wygląda Aatrox, piękny jest. Dobra, biegniemy na niego. Chodźcie wszyscy na Aatroxa, al Aatrox, al Aatrox, o jest Caitlyn. Ale kelamid, ale kelamid. Aha, sram. Dobra, pasywa, jej, wpadłem, super. Naucz się grać, potem.
Koniec serii. Zniszczono
Naucz się grać, potem mnie jedź. No i co mi to, no kurwa. Zajebiście po prostu. Mamy 22 minutę. Chyba. Chyba tak.
Ból przemija.
No okej, dobra. Sobie pięknie, ładnie wszystko ogarniemy. Hop, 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 hop. Dawaj, dawaj, dobra, jest. Mamy dubla. Pięknie. Zajebiście wyszło. A, fuck, spowolnienie. Nie no, zajebiście po prostu. Ajajajajajaj. No, ale frajer ucieka. A ciągnij, aha. No to się ciągnij. Pierdziel się, murzynie. Boże, co za frajer.
Dobra, uciekliśmy do frajerów. Ale to i tak nie ma sensu. Tak, ja już wiem, że jest przegrana i tak jest przegrana, to widać w ogóle po ogarniętym teamie.
W sercach ludzkich.
No sam za może zajebiście nie gram, ale... Dubla strzeliłem, no. Nie jest źle. Double jest. Czego więcej chcieć?
Wahanie to śmierć.
No, dobra, może to... Może od nich odpuszujemy stąd jakoś, no. Może się postaramy jakoś odpuszować. Może nam się uda. Tutaj czekam sobie tylko na ulta. Szybko, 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 szybko. Dobra, ult.
Przeciwnik pokonany.
Ale pierdolony KS.
Twoją wieżę.
Aż! Ja! No nie, nie zobaczyłem, że nie mam pasywki, Boże. Ja pierdzielę, myślałem, że mam pasywę. Ajajajajaj, nie wyszło, dobra. Nieważne, nie wyszło, mówi się trudno. A, no.
Przeciwnik pokonany.
No, dupa. Dupa, dupa. Nie, poczekam jeszcze z tym BG. Chciałem od razu rzucać, ale nie, jednak poczekamy sobie.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Może jeszcze coś... Może jeszcze kogoś zabiję albo coś. O, ale ładny ult poleciał. Ale Twitch wybił, no. Idę sobie farmę sobie ubiję, no. O, farma, farma, farma i tyle. Co mi z tej kurde farmy, no. Takie fragów potrzebuję, żeby wykierować grę. Ogólnie wykierowałbym, żebym nie miał takiego nobskiego teamu, żebym grał masterem. A że gram Aatroxem, to gówno, wielkie gówno. No, 2, 8, 2 zabicia, 8 deadów, 4 asysty. Następny poziom, dobra, Thrill W. Okej, dobra. Aha, czyli to mi daje 36 HP mniej, będę jeszcze tego będę bił, to nie chcę. Okej, bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Uciekać, nie! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uff. Myślałem, że już Aatrox się będzie w nas wrzucał. No chodźcie, chodźcie, wszyscy. Aha! Ja... Dobra, pasywa. Aj, tak pewnie zginę. Aj, super, dwa trupy. Przeciwnik ma, zajebiście.
Pokonany.
Dobra, surrender.
Został seryjnym zabójcą.
Tak jest na razie jest. Ale yes, please. Ale yes.
Dawać jest. Bad game, nob game. Okej, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku z Leauge of Legends, LOL. No wiecie. League of Legends, przegrana, teraz tutaj. Witamy, żegnamy się i zapraszamy do następnego odcinka z LoLa.